Back already?
Już z powrotem?
You've met with Jing Yuan and wandered around for a few hours.
Spotkaliście się z Jing Yuanem i powłóczyliście się przez kilka godzin. Więc, co o tym myślicie?
So, what do you think?
It appears that the Divine Foresight is using this war to convince everyone that the Luofu is prospering after the Ambrosial Harbor crisis.
Wygląda na to, że Seat of Divine Foresight używa tego War Dance jako pokazu siły, aby przekonać wszystkich, że Luofu prosperuje po kryzysie Ambrosial Arbor.
But I know you're going to say but, right?
Ale... Wiem, że powiesz zaraz ale, prawda?
But the influx of people attending the war dance is like a breeding ground for disorder and rumors.
Ale napływ ludzi uczestniczących w War Dance jest jak siedlisko nieporządku i plotek. Jeden zły ruch i Luofu może znaleźć się w świecie chaosu.
One wrong move, and the Luofu could be in a world of chaos.
The Cloud Knights on the streets remain vigilant, so at the very least, General Jing Yuan is aware of this.
Cloud Knights na ulicach pozostają czujni, więc przynajmniej generał Jing Yuan jest tego świadomy. Jeśli chodzi o inne kwestie, nie jestem w stanie nic powiedzieć.
As for other matters, I'm unable to say.
I'd prefer to be excused from future meetings with generals.
Wolałbym być zwolniony z przyszłych spotkań z generałami. Jestem tylko wojskowym uzdrowicielem, a teraz nagle zostałem wrzucony na środek sceny, prowadzić serdeczne pogawędki z dwoma generałami?
I'm just a military healer, and now all of a sudden I'm thrust onto the center stage having cordial chats with two generals?
My work doesn't lend itself to being in the limelight either.
Moja praca również nie nadaje się do bycia w centrum uwagi. Po prostu przestańcie marudzić.
Just stop whining. At least you're in one piece, right?
Przynajmniej jesteście w jednym kawałku, prawda? Zanim skontaktuję się z generałem Jing Yuanem, chcę odłożyć na bok swoje założenia i zobaczyć jego pęd.
Before getting in touch with General Jing Yuan, I wanted to put aside my assumptions and see his momentum. That includes the overall bearing of the Cloud Knights on the street, what people are saying, and how those close to him behave.
Obejmuje to ogólną postawę rycerzy Cloud Knight na ulicy, to co mówią ludzie i jak zachowują się osoby z jego otoczenia.
The might of an army dwells not within its pawns, but within the force of its collective momentum.
Potęga armii nie tkwi w jej pionkach, ale w sile jej zbiorowego pędu. Uświadomienie sobie tego faktu ujawnia prawdziwą miarę mocy.
Recognizing this fact reveals the true measure of power.
Dzięki za oświecenie mnie, pani generał.
A perfectly clear statement turned confusing thanks to your translation.
Idealnie jasne stwierdzenie stało się mylące dzięki twojemu tłumaczeniu. Sprawiłeś, że straciłam to, gdzie teraz jestem.
<sighs> You made me lose where I was now.
Tak czy inaczej, tak właśnie działam w bitwie, więc równie dobrze możesz się do tego przyzwyczaić.
Anyway, this is how I operate in battle, so you might as well get used to it.
Are you treating General Jing Yuan as your enemy?
Czy traktujesz generała Jing Yuana jako wroga?
The longest-serving general of the Xianzhou Luofu.
Najdłużej urzędujący generał Xianzhou Luofu. Myślisz, że miałby tylko kilku wrogów?
Do you think he'd have only a few enemies?
Yes.
A tak przy okazji, pani generał, spotkałaś się z uzdrowicielką, tak?
Could you show me the medicine she prescribed you?
Czy mogłabyś pokazać mi lekarstwo, które ci przepisała? Cóż, uzdrowicielka nie mogła nic zrobić z moim stanem.
Well, the healer lady couldn't do anything about my condition.
Powiedziała mi tylko, żebym cieszyła się smacznym jedzeniem.
She just told me to enjoy some tasty food.
Ech, czyli nawet słynna uzdrowicielka nie mogła pomóc?
So not even the famed healer lady could help?
On się zmartwił, nie no, jest gigaczadem. Ech, nie martw się.
Don't worry.
Dotrzymam obietnicy i znajdę sposób, żeby cię wyleczyć.
I'll fulfill my promise and find a way to cure you.
Właściwie znalazłem kilka tropów.
Actually, I found some leads.
Cóż, życie i śmierć, Jiaoqiu.
Well, life and death, Jiaoqiu. It's all predetermined.
Wszystko jest z góry ustalone.
Upon starting my military career, I made a pledge that the rest of my life would be dedicated to being the Xianzhou, hunting down the abominations of abundance till the end of my days.
Rozpoczynając karierę wojskową, złożyłam przysięgę, że resztę życia poświęcę na bycie na czele Xianzhou, tropiąc obrzydliwości Abundance aż do końca moich dni.
As long as I can fulfill that deep-seated desire, I don't care how long I live.
Dopóki będę mogła zaspokoić to głęboko skrywane pragnienie, nie obchodzi mnie, jak długo będę żyła.
You asked if I view General Jing Yuan as my enemy.
Zapytałeś, czy uważam generała Jin Yuana za swojego wroga. Nie, moim prawdziwym wrogiem zawsze byłam ja sama.
My real enemy has always myself.
Enjoy some tasty food.
Rozkoszuj się smacznym jedzeniem.
So, what's for dinner tonight?
Co więc będzie na kolację? O matko, ty naprawdę wiesz, jak wyczuć atmosferę, co?
Jeez, you really know how to read the room, don't you?
Wy sami to rozgryźcie.
You guys figure it out for yourselves.
Ja mam się spotkać ze starym przyjacielem z wojny, którego nie widziałam już od dłuższego czasu.
I'm due to catch up with an old war friend I've not seen for quite a long time.
Tymczasem Yanqing i Seele wracają do Exalting Sanctum.